Dzień dobry. Wczoraj nic nie nagrywałem, bo dojechaliśmy, była robiona traska. Praktycznie cały dzień byliśmy w trasie. No i dojechaliśmy do jeziora Garda. No i dzisiaj spałem tutaj w winiarni. Jest ogólnie bardzo fajnie, te wszystkie szczepy tutaj winogron, mega kozacko. Jest zachmurzone niebo, ale tak czy tak widać te wszystkie góry. Następny cel to góry. Fajne widoczki, pochodzić, pozwiedzać. O, już widać tam elegancko. Pochodzić po górach, pozwiedzać. A ja wam życzę smacznego i miłego dzionka. Troszkę ujęć z dachu Korsy. Patrz. Chłopie. No i tu spaliśmy dzisiaj, nie? Same winogrona. Zajebiście. Jakiś czas temu, parę miesięcy temu, wypowiedziałem życzenie. Nigdy nie znalazłem czterolistnej koniczyny. I wypowiedziałem życzenie, że w tym roku znajdę czterolistną koniczynę. To wypowiedziane życzenie było kilka miesięcy temu. A nawet wczoraj z Natalią rozmawialiśmy na temat czterolistnej koniczyny. Spojrzałem tylko w lewo przy śniadaniu. Pojawiła się. Słuchajcie, jadę sobie, widzę jakiś spoiler, jakiś samochód stoi normalnie w krzakach. Myślałem, że to Honda CRX, a to jest jakiś niesamowity ulep, wannabe Ferrari. <laughs> Nie wiem co to, ale to jest Honda CRX. Tylko z lamin... Ojejku, w środku to nie ma nic, to już jest... Nie, co to Toyota MR2? Toyota, to jest stara Toyota MR2, ale chyba wannabe Ferrari. Swoją drogą to już jest okaz muzealny, no bo to auto stąd już nigdy nie wyjedzie, chyba żeby się z góry tu przeniósł na drogę. Wszystko jest zamurowane na takim wyższym i taki domek z takimi widoczkami. A ktoś nam okrada chyba samochód, go dopadnę zaraz. Dobra, mamy kolejne tankowanko. Zrobiliśmy pierwszy raz na baku, tak powyżej 500 km, jest chyba 520. I zobaczymy, ile teraz spalił, bo jechaliśmy traskę, dzisiaj też jechaliśmy. Bardzo ciekawe, ile teraz wejdzie paliwa. Tam zostało już na czerwonym. Mieliśmy jeszcze 10 litrów paliwa, nie? W Corsie jest 45 litrów, więc tutaj 35 weszło 66 euro. O, Korsula w takim miejscu. Lake Garda, czyli jezioro Garda. Według opinii osób, które były przy jeziorze Como i Garda, według nich Garda jest lepsza. Ja nie byłem na Como, także Garda jest lepsza dla mnie, wiadomo. Ale te widoki tutaj niesamowite. Już przejechaliśmy od południa, jakby od początku jeziorka tutaj do gór. Tutaj się góry zaczęły. Nie przejechaliśmy jeszcze zachodem. Pewnie nie będziemy jechać, bo będziemy się kierować w stronę Dolomitów. No, a nagraj ogon.
Ja pierdzielę, Szymon!
Ale i odrośnie. Słuchaj, tu masz normalnie, świeci słoneczko, góry. Odwracasz się w drugą stronę. A tam idzie już burza. Fajnie, a my czekamy na burzę. Aktualizacja godzina 18:30, piękny piesio. Ślicznie tutaj jest. Cały dzień tu siedzimy, odpoczywamy sobie. Serdecznie polecam jeziorko Garda. Wariacie, jak chcesz parking za darmo, to się odezwij na priv. Teraz etap gór, zwiedzanie gór, chodzenie po górach, po lasach, zwiedzanie pięknych jezior. Enjoy the view i życzę wam dobrej nocy. Pa! Wiecie, że już mam takie Porsche 911, tylko GT3 RS. Zielono-limonkowe. Piękne, co? Spójrzcie, jak pięknie wygląda zachodnia część jeziora. Jakieś światła, tam się bawią, jakaś imprezka. Święty spokój, ktoś się tam kąpie. Bardzo ładnie. A my tutaj śpimy na darmowym parkingu. No i co, kochani, dwie nocki spędzone, Lago di Garda, bardzo ładne miejsce, świetne widoczki. Jeżeli chcecie parking za darmo, odezwij się na priv, tylko to jest tak, wiesz, między nami, nie? No i co, jedziemy, kierunek Dolomity, tylko trzeba zrobić pranie, research w McDonaldzie, coś tam delikatnie pomontować, jakiś coś tam podziałać, zakupy i Dolomity. I mieliśmy dzisiaj wstać na wschód, ale nie wyszło, bo źle to rozplanowaliśmy. Także wstaliśmy sobie troszkę wcześniej, jedziemy w stronę Dolomitów już po śniadanku z takimi widoczkami. Witam bardzo serdecznie w Dolomitach! Nareszcie dojechaliśmy. Tak się k***a jaram z tego powodu, serio, jest pięknie. Tutaj już mamy znak, że Dolomity. Już widać je, nie? Piękne. A, naprawdę bajecznie. Odpocząć tutaj trzeba, zregenerować, bo Corsa tak targa tutaj pod górę. Ludzie, masakra. Pięknie. Pierwszy stop w Dolomitach, Lago di Carezza. Tak bardzo turystycznie, ale będą lepsze miejsca, to już macie jak w banku. A teraz idziemy sobie dalej, bo głodni.
O kurwa, jaki śmiech. Adolfy. O,
Nie, to nie są Włosi.
patrz, jak tu ładnie.
W zeszłym roku testowaliśmy, a ja teraz już 23 tysiące kilometrów zrobiłem. Pamiętasz? Że jaja. No i idziemy sobie teraz napełnić baniaszki z wodą, umyć stopy śmierdzące i łeb, ale człowieku, nie no, jest tutaj kozacko. Zaraz wam pokażę, jak będziemy wracać, te wszystkie winiarnie, jabłka i tak dalej. To jest droga, ale jest tutaj magicznie to miejsce. Myślałem, że to po prostu będzie wyjście pod górkę. Człowieku, tak jest nachył, stara tam ledwo zipie. Ja zaraz będę musiał tu usiąść i odczekać 15 minut jak dziadek, nie? Nie, nie ma opcji. Idziemy, zapierdalamy, sztywniutko. Stara zostaje z tyłu. Dalej targamy. Jest stromiej niż mi się wydawało, co nie? Ale targamy dalej do góry, jest mocno, ale w ogóle poszliśmy nie do tego kastelu, co trzeba. Tutaj w ogóle wszystko po niemiecku. Ja tu już mam swoje knowania, co tu się kurwa kiedyś działo. Same Niemcy, dużo Austriaków i Włosi, którzy wyglądają identycznie jak Austriacy. Ja już wszystko wiem, już mam teorie spiskowe. Chcesz więcej? Zostaw lajka i komentarz. Jesteśmy na zameczku. Nie no, widok to jest coś niesamowitego. Zamek. Korsa jest gdzieś tam na dole. My w ogóle mieliśmy iść do zamku, który jest tam, ale jakoś tak wyszło. Fajnie, tu fosa kiedyś była na pewno. Jak to wygląda? Brama zamknięta. Mam jakieś kurwa lampy. Kozacko. Serio. Tu jeszcze góry. Robi to tutaj tak niesamowite wrażenie człowieku. Masz, tu masz ten castello. Wieża. Wychodzisz sobie, co nie? Masz taki widok. Dla samego widoku tutaj warto ruszyć dupę. Bo nie jest to aż tak daleko od Polski. No dobra, dalej by ci wyjebał takiego kopa zaraz w głowę. Co się sadzi coś świniak. Tam kozy są, świniak się coś sadzi, ale idę od ciebie, zostałem cię w spokoju, jesteś śmierdząca. Będę liczył, ile trwa napełnienie takiego baniaka. Pokaż, jak tu leci, pokaż, jak leci. <laughs> Kapie po kropelce. Piękne klasyki gdzieś tutaj. Jeden z ostatnich domów w ogóle, tam jest 3 albo 4 domy są. Miałem takiego beżowego W124, zajebisty kanapa jest w środku. Dokładnie takie fotele chyba co tutaj. Piękny samochód, piękny samochód. Tylko mój był rzęchem. A tu klasyczki. A nie, to jest 190, to nie jest W124. To są 290.
A ja miałem W124, zajebiste auto. Takiego mógłbym mieć, przerobić go na rally. Patrzcie, jak to pięknie tu wygląda, to jest wszystko winogrona. I z tego, co wyczytaliśmy na tych tabliczkach, bo są czasem takie tabliczki rozstawione, to było jakby tereny jednej rodziny, tam gdzie byliśmy, o, u góry na tamtym zamku. I ponoć no, ta rodzina zarządza tymi terenami do tej pory. Te miejsca, gdzie tutaj są, na przykład tutaj jest dom jakiś, to oni ponoć to sprzedali i oni mają sobie tutaj taki kawałek z domkiem, a reszta to jest dalej otoczona ich winogronami. I wyobraźcie sobie przez 10 wieków uprawiać winogrona, a z drugiej strony, w sumie nie ma drugiej strony, jeżeli masz jakiś cel, jakaś rodzina ci przekazuje z pokolenia na pokolenie, to raczej z tego korzystasz, jeżeli to przynosi zajebisty dochód. I żyjesz. Od 10 wieków w tym samym miejscu mieszka jedna rodzina. Na przykład dupcysz się z laseczką, nie? A 800 lat temu tam się dupcył twój pra, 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 pradziadek z jakąś kurwa kurtyzaną. Zajebiście. I same niemieckie samochody. Niemieckie albo Austria. Serio, a jesteśmy jeszcze po stronie włoskiej. Jak się nazywa to miasteczko? Chuj wie, jak się to miasteczko nazywa, ale pewnie wam powiedziałem. No i tam byliśmy na tym zamku. To jest wszystko winiarnia, nie? Sorry. Wszystko to masz, chłopie, winiarnię. Jeszcze z widokami na Alpy. To miasteczko w takiej dolinie. Zajebiście to wygląda. Mega mocnie. Serio. Polecanko. Przyjeżdżajcie w Alpy. Bo ja tutaj czuję takie, zwiedzaliśmy sobie Austrię, też Alpy. Od strony austriackiej. Zajebiście mi się podobało. Ogólnie Austria mega mi się podoba. A tutaj czuję taki vibe. W ogóle napisy po niemiecku, austriackie samochody, niemieckie samochody. Ludzie tacy właśnie wyglądają nie jak Włosi. Nie wyglądają tak, jak wyglądali w Asyżu, czy tam w Montepulciano. Tylko wyglądają jak Austriacy, serio. Bracie, popatrz, jakie są warunki do spania w namiocie. Coś kurwa pięknego. I tam widok na... Jeju, zapomniałem, jak się nazywa to miasto. Ogólnie tam Alpy, tam, stamtąd będzie wschód. Już wszystko obczajałem. Oj. Myliśmy sobie włosy, tutaj ogarnialiśmy się ogólnie przy fontanelli, bo to jest taka fontanella. No i pani wyszła z domu i zaprosiła nas na ciasteczko, na kawę i idziemy. Pierwszy raz tak skorzystamy, bo już kiedyś nas zapraszali na Sardynii, nie poszliśmy. Później troszkę żałowaliśmy, a tym razem idziemy i będzie bardzo fajnie. Dobra, my już odjechaliśmy, ja sobie rozepnę pas, bo wam chcę coś opowiedzieć. Dobre te ciastka, nie? Baba zrobiła ciasto. Słuchaj, myliśmy sobie włosy. Ogólnie się odświeżaliśmy przy fontanelli, nie? I idzie pani i coś tam zagaduje, że fajnie, że miłej podróży, nie? Tam myjemy sobie ząbki, ona za 5 minut wychodzi, nie? Że czy mamy ochotę na kawę, na ciastko, że nas zaprasza do siebie. Ja mówię, czemu nie? Przyjdziemy, tylko potrzebuję jeszcze 5 minut. W tym momencie przyszedł jej mąż, jakby też wracał z gór.
Wszedł do mieszkania, no i ogarnęliśmy się, pukamy do mieszkania, weszliśmy, tam drzwi otwarte były, to weszliśmy po prostu. No i siadamy, coś tam gadamy, gadamy, gadamy i tak ja zapytałem, że czemu tutaj jest tyle Niemców, nie? Austria, Niemcy, że dalej jesteśmy we Włoszech. A ona, że właśnie, że oni są wszyscy z Austrii, ale mieszkają tutaj, bo tak. No i ja sobie tak myślę, Austria, ile oni mają lat? Się okazało, że ona ma w ogóle córkę, która się urodziła w 72 roku, czyli już koło 70 jest grubo. 72 mówiła, tak?
72.
72 lata. Dom śliczny, nie? Muzeum, normalnie muzeum, stare takie księgi, nie wiem, czy mogę mówić takie rzeczy, ale Gespo i tak dalej. Niesamowite. I później się okazało, że ten gość był jakimś takim... On wymyślał na przykład etykiety na Coca-Colę, nie? Czy coś takiego. Zabrał nas, to piętro, dom wyglądał jak zwykły dom, ale jeszcze wprowadził nas z podziemia. Dom jakiś stary, chuj wie ile miał lat ten dom. To jest jakaś taka wioska w ogóle chyba stara tych domów. Gość nas zaczął oprowadzać, pokazywał nam stare rzeczy, tam jakieś książki, jakiś Meyer, jakiś Eine Klaus, doktor Heinrich, jakieś takie typu rzeczy. Tam, ja nie wziąłem telefonu ze sobą, bo saszetka została u góry, ale muzeum, gość się później przyznał, ma 86 lat. Odejmij 2024, 86 od 2024, masz rok 1938. Skąd on miał te rzeczy? Był z Austrii, mówi po niemiecku. Później wyszliśmy na zewnątrz, się okazało, że tam jest konfesjonał stary, z kościoła jakieś złote rzeczy, serio, jakieś krzyże pozłacane. No ogólnie, jakbyście tam weszli, ja nigdy nie byłem w muzeum, które by przypominało jego piwnicę. Mało tego, że on się urodził w 1938 roku. Kim był jego tata? On pokazywał nam maszynę kartograficzną, z której on się uczył, jak był małym dzieckiem i mieszkał w Austrii. Skąd miał na to pieniądze? Jesteśmy tutaj w wiosce, gdzie tutaj są sami Niemcy, Austriacy. Tutaj prawie nie ma Włochów i zresztą oni sami powiedzieli, że... O, puszki!
Ej, jakiś ślub, bo tam mają te.
Tak, puszki. Albo pogrzeb. No to jeszcze same austriackie blachy, nie? Że w samym mieście Bolzano 90% to są Włosi, ale otoczeni są Niemcami i Austriakami. Sami nam to powiedzieli. Czyli wszystkie tu, gdzie teraz jesteśmy, wszystkie te nazwy, które są po niemiecku, po austriacku, po niemiecku. Nie ma tutaj osoby, która wygląda jak Włoch. Ja wiem, jak wygląda Włoch, wiem, jak wygląda Austriak, wiem, jak wygląda Niemiec. Nie ma tutaj Włochów. Włosi mieszkają tylko w centrum Bolzano, a to jest otoczone wioską niemiecką, austriacką. No zresztą kurwa ten gość, nie? Ten gość wygląda jak jakiś, kurwa, nie dam rady przybliżyć. On jak ten, wygląda jak Milo James z Atlantydy. Ale no słuchajcie, stary gesta z kościołów on ma mnóstwo tych rzeczy, 444. Kościołów ma mnóstwo rzeczy, a wiadomo co robili podczas II wojny światowej Niemcy, tak? Wszyscy wiemy, okradali kościoły. On ma mnóstwo tego. Te stare księgi. Była jedna taka wyjebana książka, nawet nie pytałem, czy mogę zajrzeć, ale chciałbym.
Kurwa, taka gruba, taka, znaczy nie gruba, tylko taka wysoka, taka duża ta księga. Bo dziwka była taka gruba, oprawiona w skórę, mam nadzieję, że nie ludzką. Ciekawy dom. Ciekawy dom, zostawiłem do siebie numer, to trzeba. I jak będziemy tutaj jeszcze raz, to chętnie się wbiję z kamerą i wam pokażę. Ale ciekawe, ile mieli takich tajemnych przejść, których my nie widzieliśmy, było...
Myślę, że nie pozwoliłby ci nagrywać.
Myślę, że nie pozwoliłby mi w ogóle nagrywać, ale są okulary z kamerą, której nie widać. No ale słuchajcie, jest... Ja do tej pory mam takie wow, nie? Chodziliśmy po prywatnym muzeum gościa, który się urodził podczas II wojny światowej, jest z Austrii. I jego tata, i jego dziadek. A swoją drogą, tak jak już mówiłem, że tutaj jest wioska niemiecka-austriacka, to czemu Austriacy nie mieszkają w Austrii? Były łapanki. Były łapanki. Nie wiem, ja nie chcę tutaj nic takiego, ale wydaje mi się, że tutaj jest jakby... Tutaj już nic nie zrobią, bo już minęło ileś tam lat, ale... Te księgi, które tam były, wszystko po niemiecku i to z czasów właśnie II wojny światowej, człowieku, albo właśnie zaraz powojenne, gdzie jeszcze ten kult był w miarę taki, no dość popularny, jak Niemcy to robili. Ciekawe. Ej, bardzo ciekawe przeżycie. Bardzo ciekawe przeżycie. Jak chcecie, mogę wam podać adres tego gościa, tam wjedziecie. A teraz albo jedziemy do Maka posiedzieć, albo jedziemy do muzeum. Gdzie znaleźli jakiegoś australopiteka, co ma 5200 lat. Za 10 łapek w górę pod tym filmem daję mu kurwa z bani cios. Pa. Czekamy już 10 minut, żeby wejść. Kamera znowu jebana. Żeby wejść do Muzeum Południowego Tyrolu. Archeologiczne Muzeum Południowego Tyrolu. No i tam twój stary ogólnie jest, co nie? Także idę napluć twojemu staremu na czoło. Nara. Typowy Holender, Nederland. Widzę, słuchaj mnie teraz uważnie, bo mówię po cichu. Pokażę ci mumię, której nie można nagrywać. Piękny. Śpi? Ale malutki. Ugryzłabyś go w łydkę? Pamiętasz, jak twój stary mówił, że wychodzi po mleko i wrócił po 20 latach? Niezły. Pójdźmy sobie pizzkę, trzeba ją delikatnie przygrzać, także silniczek gorący. Dojechaliśmy do domu. <laughs> Drugą nockę z rzędu będziemy spali w tygodniu w tym samym miejscu. Niech się pizza grzeje, ja rozkładam namiot. Chyba gotowa, bo już serek się roztopił. U, jakie gorące. Proszę, kochanie, ciepła pizza.
I gorące.
<laughs> Zagrzana. 2 miesiące dokładnie dzisiaj wybiło. 2 miesiące od momentu, jak ruszyłem w podróż i mieszkam w tym samochodzie tak na dobrą sprawę. Namiot tam już rozłożony, wodzia, krzesełeczko i taki widok. Serio, tak zapamiętam miasto Bolzano, że tak wygląda. Śliczne miejsce. Póki co topka, nie? Ścisła topka miast, których widziałem. I to z tego widoku.
No, ale tak czy tak, wyobraźcie sobie, że na przykład stoisz przed, no teraz jest chmura, nie? Ja to później lepiej złapię. Jest taki widok. Coś niesamowitego. 14 lutego roku 2025, godzina 7:37. Przyjacielu. Ale ze spraw ważniejszych, przyjacielu. Za oknem pada śnieg. Nie jestem przyzwyczajony, bo dopiero co wróciłem z Madery, gdzie kręciłem tam materiały. Ale to nie o tym, to zobaczycie. W tym momencie zmontowałem ostatni odcinek z mojej podróży. W pierwszej podróży były równe 2 miesiące. 60 dni mieszkania w Korsie, spania w Korsie, podróżowania. Mieliśmy jechać dalej. Niestety wyszło jak wyszło. Musieliśmy zmienić plany, musieliśmy wrócić tu do Polski. Zaczęło się dziać wszystko to, co chcieliśmy, wszystko to, co manifestowaliśmy. Zaczęło się moje życie zmieniać i to dzięki po pierwsze podróży, dzięki odkryciu samego siebie, postawieniu sobie ambitnych celi i po prostu dążenie każdego dnia do tego, żeby je spełniać. Słuchajcie, chcę wam podziękować za to, że oglądaliście odcinki, że sprawiało wam to jakąś przyjemność, zostawialiście łapki w górę. No, 24 odcinki. Tydzień, pierwszy odcinek był 7 miesięcy temu, ale zleciało, co? Kurde, ale zleciało. Naprawdę cieszę się z tego powodu, że zacząłem to robić. Po czasie, po nagrywaniu, po montowaniu tego wszystkiego wiem, co powinienem robić lepiej, żebym się po prostu rozwinął w tym. Będę to konsekwentnie robił. Lepsze, bardziej jakościowe treści, materiały i naprawdę jeszcze raz chcę wam podziękować za to, że oglądaliście po prostu i że jesteście tutaj na ostatnim odcinku, w ostatnim momencie tego odcinka. Przygodę zakończyliśmy we włoskiej miejscowości Bolzano. Obiecuję wam, że ta przygoda nie może się tak zakończyć, tak nagle. I obiecuję wam, że jak będzie tylko czas i będzie ochota, żeby dokończyć tamtą przygodę, czyli jechanie po prostu bez celu, to dokończę to, będzie wspaniała przygoda. Masz moje słowo, Szymona Komandosa. No i co, słuchajcie kochani, naprawdę jeszcze raz dziękuję. Serię kończymy z 99 subskrypcjami na kanale. Szkoda, że nie udało się dobić do tej setki. No cóż, będzie tylko lepiej, tylko lepiej i tylko lepiej. Życzę wam wszystkiego dobrego i widzimy się może 4 tygodnie. Chcę filmy z Madery przygotować jak najlepiej potrafię. Bez zbędnego ciśnienia. Także jeszcze raz dziękuję.